Umarł bardzo szybko, yy, ostatnie trzy dni tylko leżał. I to, była, to był moment na refleksję. Okazał się jakoś bardzo niedawno, parę tygodni, <clears throat> mam raka nieoperowalnego.
Duży w maluchu.
Ta, ta biedna Ania Przybylska. Yy, można było ją dawać za przykład yy, szczęśliwej kobiety. Szczęśliwe małżeństwo, znaczy związek, yy, cudowna trójka dzieci, sława, pieniędzy też chyba im nie brakowało.
Filip to nie ten. Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami.
Cześć. Pan mówi, że ma starszy i ładniejszy.
Widzę. Też ładny.
No, golf.
Też ładny. No.
Golfem to raczej się nie jeździ. No to zapraszam za kółko od razu. Czy może się zmienimy na trasie, jak wolisz? Od razu?
Nie, no muszę spróbować.
No dobra, no to zapraszam.
Oczywiście, muszę zrobić. Ten golf to był taki pierwszy powiew zachodu. Mieć takiego czerwonego golfa, jeszcze wtedy najpierw jedynka, potem dwójka.
Aha. Miałaś golfa?
Tak, czerwonego.
Ale malucha też.
Najpierw malucha, potem golfa. Dokładnie w tej kolejności. Tak, dwójkę. Też z takim jeden osiem turbo.
No. Dobrze, bo program polega na tym, że jedziemy autem, a nie rozmawiamy w samochodzie, więc wiesz, maluch by się pewnie z tobą przejechał.
Dobrze było. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy.
No to startujemy.
Eee.
Migacz, widzę, że fantastyczne wyczucie.
Zobaczymy sobie trochę jeszcze tak.
Lusterko, dobra.
No. No to jedziemy.
Jakieś szczególne wspomnienia związane z tym samochodem?
Pies mi narzygał. Miałam takiego, to nie, zaraz, to jak pies narzygał, to pies od... No nie, dobrze mówię. Pies miał paręnaście lat temu, a odszedł dziesięć lat temu. No tak, no to było dwadzieścia. Miałem wielką dalmatynkę, taką wypasioną, czterdziestokilową. Nie lubiła jeździć, wymiotowała w trakcie. No i, i tutaj, tu wszystko po prostu.
I międzysiedzenia się zdarzyło. Cała deska rozdzielcza też, tak?
Także oczywiście czyściliśmy to, rozbieraliśmy, tylko że jak yy, jakby przychodziła <laughs> zima i włączone było ogrzewanie, to
To troszkę pośmierdzi, troszeczkę jeszcze ten, tą woń było czuć, co?
nie było troszeczkę, to nie było litości.
A teraz e, chciałbym się skupić na religii i chwilkę o tym e, porozmawiać. Czy mówienie o sobie w dzisiejszych czasach, że jest się osobą wierzącą, to przejaw odwagi?
<laughs> Trochę tak. <laughs> Ja uważam, że dużą odwagą byłoby w ogóle, w ogóle byłoby nie wierzyć. W tak trudnych <laughs> czasach wiara daje nam naprawdę... Czasem potrzeba cudu, żeby, żeby jakaś sytuacja wyszła na prosto, także ja nie sądzę, żebym jakby przyznając się do wiary i wierząc w ogóle yy, robiła coś niewygodnego. Wręcz przeciwnie. Ja zawsze byłam bardzo wierząca i yy, obecność Boga w moim życiu nie ulegała kompletnie wątpliwości. Nigdy, w nawet najtrudniejszych momentach, a może właśnie wtedy. Pochodzę z bardzo religijnej rodziny. Mama jakby wpajała mi yy, takie bycie porządnym człowiekiem. U nas się jakby, u nas też było jednoznaczne właśnie z, yy, z dekalogiem.
Co musiałoby się stać, żeby wiara była trendy, żeby pójście do kościoła i pomodlenie się tam, jasne, można odgraniczać wiarę od kościoła, zaraz to zrobimy. Co musiałoby się stać, żeby człowiek poszedł na kółko różańcowe bez obciachu i odznaczył się na fejsie?
Myślę, że są pewne rzeczy, które jakby już nie wrócą. Pamiętam głęboki komunizm, kiedy tak, to było na fali, bo yy, dawało jakby namiastkę yy, wolności, yy, wolności ducha również, yy, takiego wolnomyślicielstwa, yy, że yy, to były środowiska, które jakby wspierały te ruchy wolnościowe. Wtedy można nawet się pokusić o stwierdzenie, że to było trendy, tak, to było dobrze widziane i, i, i wiadomo było, że ktoś, kto jakby się przyznaje do, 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 yy, do przynależności wtedy, w tej sytuacji, w tamtych, tamtych latach, yy, jest jakby w, można było go traktować jako kogoś bardziej godnego zaufania. Oczywiście też nie był to jakby jedyny wyznacznik, ale wtedy jakby tworzyliśmy wspólny front z tych osób, które wprowadziłyby, które byłyby za radykalnymi reformami w kościele. Ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że to jest szalenie trudny i delikatny temat.
No bo jest tradycja, prawda?
Nie wiem, nie wiem jak bardzo tak, to tradycja w...
I to jest problem.
Polacy są bardzo upartym narodem, i, i, a, a Polak katolik to jest już po prostu... To jest uparty człowiek przede wszystkim.
Mhm.
Zresztą my generalnie więcej gadania niż robienia zazwyczaj. Są zrywy wielkie i narodowościowe i, i, i mamy dużo fajnych cech takich właśnie, że, że y, potrafimy się zapalić, potrafimy te, y, pójść za wielką ideą. <clears throat> Ale też szkoda, że po wygranej, y, jak, jak, jak historia pokazuje, tak, y, parę dni temu byłam w Bielsku, spotkałam się z rodziną tam bardzo dużą, byłam na pogrzebie wujka.
Nie idziemy za ciosem, tak?
Szalenie zdolnego człowieka, spełnionego w życiu, który robił dokładnie, yy, bardzo pracowity, taki dla siebie i, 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 i dla innych bardzo wierzący zresztą. Yy, osiemdziesiąt cztery lata. Żył dokładnie tak, jak chciał. Miał szczęśliwą rodzinę. Umarł bardzo szybko. Yy, ostatnie trzy dni tylko leżał. I to była, to był moment na refleksję. Okazał się jakoś bardzo niedawno, parę tygodni, <clears throat> ma raka nieoperowalnego. I naj, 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 najfajniejsze było, wujek był zawsze zdrowy strasznie taki, właśnie stwierdził, spał na desce, bo to zdrowo na kręgosłup. Yy, I córka mu pokazała wyniki badań, no że jednak, żeby wiedział, że no ma tego guza. Oprócz tego była robiona seria badań na wszystkie inne organy, które miał absolutnie zdrowe. Mówi, no tak, no ale poza tym rakiem jestem zupełnie zdrowy. Pozazdrościłam. Szczerze, takiego spojrzenia na świat, takiego...
Takiego spojrzenia optymistycznego.
Yy, nie było dla niego rzeczy niemożliwych. Yy, jak ktoś coś chciał właśnie yy, yy, naprawić, zrobić... Yy, wujek Kazik, yy, wiadomo było, że, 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 że będzie umiał. Do tej pory, to jest taka nasza duma rodzinna, zrobił krzyż na jednym z najwyżej położonych koście-, kościołów w Bielsku. Jak się dojeżdża, to widać z daleka oświetlony krzyż. Własnoręcznie go robił, taki wielki metalowy krzyż. Żył tak, jak chciał.
Tak?
Umarł szybko na łonie rodziny, otoczony miłością, w wieku już zaawansowanym. Ludzie tak biegną, tak szaleją, ta, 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 ta biedna Ania Przybylska. Y, można było ją dawać za przykład y, szczęśliwej kobiety. Szczęśliwe małżeństwo, znaczy związek, y, cudowna trójka dzieci, sława, pieniędzy też chyba im nie brakowało. No i tylko
A jednak śmierci nie oszukasz, tak.
pstryk i
Filip Nowobilski zaprasza na program z gwiazdami. Duży w maluchu.
Zabierzesz nas do swojej garderoby i pokażesz, jak wygląda garderoba w, u ciebie, czy tam może masz ostrygi, krewetki, szampan.
oczywiście
Jak to wygląda?
dałby Bóg.
No to trzeba powiedzieć menadżerowi, że słuchaj, bez krewetek nie gram.
<laughs> Nie miałabym nic przeciwko. Nie miałabym nic przeciwko. Lubię krewetki. Nie, tutaj akurat nie mamy aż tak wygórowanych wymagań, że jakieś kanapki, bo faktycznie y, często nie ma kiedy y, zjeść.
To co musi być?
Herbata, kawa, napoje.
Czasem sporadycznie zdarza się, że, że ktoś nam właśnie, czy czasem organizator proponuje obiad czy coś ciepłego, ale zazwyczaj no, jakaś taka baza. Właśnie kanapki, coś do picia.
Idziemy do klubu zobaczyć, co kryje się w garderobie.
Musi pani chyba gdzie indziej sobie wysiąść, nie? Bo jest hardcore.
No, będzie ciężko. To no może troszeczkę jeszcze z metr do przodu.
Jest hardcore, no.
Czy damy radę?
Damy radę.
To już jest lód?
No.
Ojejku. Dobrze, dobrze. Co na to maluch zaraz oddamy.
Yy, <laughs> zrobiło nam się już ciepło. Wyszliśmy na takie tematy, że mi się ciepło zrobiło. <laughs>
Dzień dobry bardzo.
Hej, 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 two, four, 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 two, four, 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 two, hej, raz, dwa, trzy, a, o, hej, raz, dwa, trzy,
Tutaj, tutaj.
Tutaj, tutaj.
Hej. Gdzie Karina? Teraz gdzie jest moja garderoba? Jest tutaj zespół. To ja chyba tutaj. I tutaj.
Tutaj, tak?
Także tak, tutaj, tutaj, tutaj.
Kiedyś w życiu tutaj przeprowadziłem swój pierwszy wywiad, nie wiem, z sześć lat temu z Piotrem Roguckim. Pamiętam, na tym siedzeniu nawet, na tych fotelach.
Także no taki wypas mamy, jak widać.
Czy nie ma krewetek?
<laughs> Nie ma krewetek.
<laughs> Ale jest herbata i kawa.
Nie ma krewetek. A przede wszystkim zapraszam na koncert.
Tak, my na nim na pewno będziemy. Wy już nie zdążycie. Natomiast będą kolejne koncerty, więc kolejna okazja do spotkań z Renatą. To w takim razie dziękuję za przejażdżkę maluchem.
I to ja bardzo dziękuję. Naprawdę wróciły wspomnienia i bardzo dobrze się prowadzi.
Czytał Tomasz Knapik.